Cześć, nazywam się Natalia Tatarczuk, jestem z kadry szkoleniowej Kar-Group. Jakie jest znaczenie mowy ciała w budowaniu pewności siebie? Cóż, nasza mowa ciała, nasze gesty, ton głosu, gestykulacja odgrywa ogromną rolę, dlatego że my na poziomie podświadomym ze strony naszego rozmówcy jesteśmy oceniani nawet pod kątem, jakimi osobami jesteśmy, jakie mamy cechy osobowości. A więc ma to bardzo duże znaczenie pod kątem odbioru ze strony innych ludzi. Zwracajmy na to bardzo dużą uwagę. Sama kiedyś zgłębiałam mocno tę tematykę, jeszcze praktycznie jakieś dziesięć lat temu, kiedy zaczynałam chodzić na studia i teraz lubię się często przyglądać innym osobom, kiedy siedzę w kawiarni, a inni rozmawiają, są wokół, to patrzę, czy rzeczywiście ta mowa ciała jest zgodna z tym, jak ktoś się na przykład wypowiada. Więc zwracajmy uwagę, czy jeżeli rozmawiasz z drugą osobą, to czy to, co ona do nas mówi, a to, jaką przyjmuje mowę ciała, jest ze sobą powiązane. Bo zawsze mowa ciała ma rację. Nie słowa, ale nasze gesty. Jakie są elementy mowy naszego ciała, które będą budowały tę pewność siebie, która jest tak ważna w życiu, w życiu, w biznesie, dlatego że wtedy jesteśmy lepiej odbierani przez drugiego człowieka, często nawet jako bardziej kompetentnego i takiego lidera. Więc co jest tutaj istotne? Nasza postawa. Zwracajmy uwagę, by barki były w tyle, aby nasze nogi były na równi z biodrami, ani nie za szeroko, ani absolutnie nie zachodzić jedna na drugą, bo to świadczy o zamkniętej pozycji, łącznie jeżeli jeszcze robimy skrzyżowane, jeżeli krzyżujemy nasze ręce, a więc niech to będzie taka zdecydowana postawa z głową naprzeciwko, ani nie za wysoko, ani nie za nisko. Skupmy się też na tym, aby nasz ton głosu był spokojny, nie mów za szybko, nie mów za wolno. Jeżeli mówisz za szybko, to może świadczyć o takiej nerwowości. Tym bardziej, jeżeli twój głos jest taki trochę piskliwy, to tym bardziej zwracaj uwagę, żeby mówić spokojniej. Pod kątem gestów, niech one również będą wyważone. To jest nerwowość, to jest chaos. To nigdy nie jest dobrze odbierane, szczególnie jeżeli występujesz na przykład publicznie.
Inni będą się skupić, skupiać bardziej na Twoich gestach, Twoich chaotycznych gestach, niż na tym, co chcesz im przekazać, co chcesz im powiedzieć. Staraj się utrzymywać swój wzrok na równi z rozmówcą. Raz na jakiś czas, kiedy rozmawiasz z daną osobą, spójrz gdzieś indziej, bo jeżeli ciągle patrzymy na daną osobę, to ona będzie czuła się niekomfortowo. Sama miałam taką sytuację w przeszłości i w pewnym momencie tak naprawdę nie wiedziałam, co ze sobą zrobić, jeśli jak ktoś bez mrugania niemalże ciągle na mnie patrzył. Starajmy się też, aby nasz wzrok nie błądził gdzieś wokół za długo, za często, bo dana osoba będzie myślała, że nie jesteśmy zainteresowani rozmową z nią i robimy wszystko, żeby tylko się gdzieś tak odciąć z tyłu głowy od tego, co mówi. Spójrzcie, możecie zobaczyć sobie to też na YouTubie, jak przemawiają politycy. Oni są uczeni tej mowy ciała, jak trzymają ręce, na jakiej wysokości. Obejrzcie sobie, zobaczycie spokojniejsze ruchy, wzrok naprzeciwko, mowa ciała, barki do tyłu, wyprostowany, zdecydowany. To jest coś, za czym ludzie idą. To jest lider. W jaki sposób trenować swoją pewność siebie? Najważniejsza rzecz, Twoja postawa. Stań sobie przed lustrem, tak jak zazwyczaj stoisz. A następnie, tak jak wspomniałam Ci wcześniej, spróbuj właściwie rozłożyć sobie na równi nogi z Twoimi biodrami. Weź sobie troszeczkę barki do tyłu, głowa niech będzie trochę wyżej. Tak jak mówiłam, ani nie za wysoko, ani nie, nie za nisko, tylko naprzeciwko. Możesz też dla treningu ręce sobie dawać do tyłu, żeby pokazać, zamanifestować tą Twoją sylwetkę, Twoją pewność siebie, klatkę piersiową. Popatrz, jak goryle często stają, żeby pokazać swoją siłę, no to wtedy kim ja nie jestem, ja tutaj rządzę, jestem królem. I też możesz sobie przetestować. Nie ma możliwości, że poczujesz się niepewnie, jeżeli staniesz wyprostowany, podniesiesz dla treningu głowę, rozłożysz ręce. Staraj się to robić codziennie, każdego dnia, nawet przez parę minut. Zastanów się, kiedy czułeś pewność siebie i połącz to z jakąś muzyką. Więc kiedy masz mieć jakąś rozmowę, która cię stresuje, możesz wcześniej włączyć sobie tą muzykę i przypomnieć, jak się wtedy czułeś. Niech wzrasta ta twoja pewność siebie. Połącz tą, to uczucie z daną muzyką. Ja czasami włączam sobie przed webinarami na żywo piosenkę Piraci z Karaibów i to dodaje mi taką, takiego powera, takiej werwy. Bardzo lubię tę muzykę. Więc jaka jest twoja? Co tobie dodaje energii? Co co Ciebie wzmacnia. Staraj się wtedy często słuchać tej muzyki. I kiedy stoisz w ten sposób, włącz sobie coś, co Cię napędza. A potem, kiedy będziesz w jakimś miejscu, nawet na ulicy, gdziekolwiek, ale włączysz sobie tą muzykę, Twój mózg skojarzy sobie to z Twoją postawą i automatycznie poczujesz się pewniej siebie. Zawsze, kiedy osoba pokazuje w sobie tą pewność siebie, ona ma ten spokój, to stonowanie, a więc ten spokojny oddech jest również bardzo ważny. On pomoże Ci kontrolować być może jakąś nerwowość, którą aktualnie przeżywasz. Jak widzisz, jest wiele tutaj elementów: postawa, głos, gestykulacja, która wpływa na Twoją pewność siebie. Jeżeli wszystko postarasz się połączyć, zobaczysz, jak inaczej się poczujesz, jak inaczej będziesz postrzegany przez pozostałych ludzi, ale trenuj kroczek po kroczku. Nie musisz wszystkiego sobie wybierać. Najpierw możesz próbować ściągnąć sobie łopatki, aby pokazać swoją klatkę piersiową. Możesz też odpowiednio starać się trzymać na takiej wysokości ręce, w takim układzie, w takim układzie. Możesz starać się kontrolować spokój swojego głosu. Możesz próbować w treningu patrzeć cały czas sobie w oczy. Nie ciągle, ale głównie, aby nie błądzić dookoła wzrokiem, tylko skupić się na drugiej stronie. Wybierz sobie coś na samym początku, a kiedy już to wytrenujesz, weź, weź sobie wtedy inny element, kolejny i kolejny. Zobaczysz, jak zmieni się Twoje życie. Sam poczujesz się lepiej ze sobą. Pracuj w tym aspekcie, bo to będzie taka, nazwijmy to, dobra zmiana.